Wigilia Świętego Jana, czyli ta noc świętojańska, gdzie w czasie, kiedy jeszcze nie było zalewu, była, była, a była rzeka, to na jednej z tych kładek, a być może i na innych, ale ja najbardziej znam to, co wiem o tym, co toczyło się w pobliżu tej najbliżej mnie położonej kładki, było puszczanie wianków tradycyjne. Zbierała się młodzież, no, przygotowywały, naj, naj, najczęściej to dziewczęta przygotowywały wianki, które puszczało się na wodę. No i jakieś tam takie różne piosenki, przyśpiewki przy tym były. Paliło się ognisko, jakieś tam śpiewy. W nieco późniejszym wieku jakieś tam wino się rozpijało przy tym. <laughs> Tak, ale ostatnie takie, właśnie taką noc świętojańską, to był rok może siedemdziesiąty, może sześćdziesiąty piąty nawet. Tak, bardziej sześćdziesiąty piąty niż siedemdziesiąty, bo w siedemdziesiątych lat, w roku siedemdziesiątym to już zostało, rozkopany był ten krajobraz. Rzeka już, trwały już prace przygotowujące do, do, do wypełnienia tych łąk wodą i, i utworzeniem zalewu. Ale w latach sześćdziesiątych, gdzieś w roku, w latach sześćdziesiątych piątym, szóstym może jeszcze nawet, rzeka jeszcze płynęła swoim korytem i, i, i właśnie tam odbywały się. Pewnie wcześniej też, ale mnie, na pewno, bo ta tradycja została przeniesiona na, na, na późniejszy, na później. Na pewno wcześniej też takie obrzędy by odbywały się tam. I to chyba były jedyne takie, chociaż młodzież spędzała bardzo dużo, nawet wieczorami czas nad rzeką właśnie. To było takie miejsce, gdzie, które skupiało, takie serce Zemborzyc, ta rzeka.